Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest czwartek, szesnastego czerwca. Dziś w liturgii obchodzimy uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, czyli Boże Ciało, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, każdy ma prawo do tego, aby mieć przystęp do Pana Jezusa. Nie tylko ci, którzy na co dzień są w Kościele, uczestniczą w nabożeństwie, ale również ci, którzy gdzieś tam tłumaczą się, że nie mają za bardzo czasu dla Niego. Dzisiaj Pan Jezus podczas procesji Bożego Ciała idzie na ulice miast, małych miejscowości, po to, ażeby błogosławić. Nie przychodzi o to, żeby rewidować, sprawdzać, szpiegować, ale żeby błogosławić. Powiem Wam, kochani, o takim moim osobistym przeżyciu Bożego Ciała. Kiedy jakiś odcinek drogi podczas procesji niosę Najświętszy Sakrament, to czuję się jak osiołek, na którym jedzie Pan Jezus. Jestem wcale nieważny, Pan Jezus jest tutaj najważniejszy. I cieszę się bardzo, widząc twarze ludzi, którzy z wiarą patrzą na Pana Jezusa. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, jest o cudownym rozmnożeniu pokarmu. Pan Jezus czuł się odpowiedzialny za tych ludzi, którzy gorliwie słuchali Go na pustkowiu. Zlecił to swoim apostołom, ale oni właściwie jedyny pomysł, jaki mieli, to tylko taki, aby ludzie poszli i zadbali sami o siebie, żeby poszli i kupili sobie coś do jedzenia. Natomiast Pan Jezus mówił, wy dajcie im jeść. Słuchajcie, tak samo w Kościele również są różne dzieła charytatywne, kiedy staramy się troszczyć o innych, nie tylko o ich strawę duchową, ale również o tą, o tę fizyczną. Przypomina mi się takie zdarzenie, ale nie pamiętam już dokładnie szczegółów, o pewnym dziennikarzu, który zrobił taki eksperyment. Mianowicie wziął bochenek chleba i w różnych stolicach miast, w różnych państwach, w różnych częściach świata napisał taki, w różnych językach oczywiście, napis, że gotów jestem dać ten bochenek chleba za godzinę pracy dla mnie. I oczywiście w krajach bardzo zamożnych, na przykład w Niemczech, kiedy ludzie spojrzeli, przeczytali, właściwie nie było wcale za-, żadnego zainteresowania. Ludzie stukali się w głowę i myśleli sobie, kto by chciał przez całą godzinę pracować dla tego człowieka za jeden taki zwyczajny, suchy bochenek chleba. W Stanach Zjednoczonych, kiedy stanął na ulicy, to ludzie pomyśleli, że to pewnie jakaś demonstracja polityczna i dlatego policja go zgarnęła do tego, żeby go przesłuchać. Natomiast w krajach trzeciego świata, tam gdzie panuje głód, kiedy ludzie przeczytali ten napis, że przez godzinę ktoś może dla niego pracować i da ten cały bochenek chleba, ustawiła się kolejka. Było bardzo wielu ludzi chętnych, którzy gotowi byli nawet cały dzień pracować, żeby dostać ten kawałek chleba.
Myślę, kochani, że nierównomiernie w tym świecie jest rozdzielany chleb i również Eucharystia nie jest równomiernie rozdzielana. Są takie miejsca, w których niektórzy mają bardzo bliski kontakt z Panem Jezusem i dostęp do Eucharystii. Są natomiast takie kraje, w których ludzie nie mogą sobie pozwolić, aby codziennie przyjmować Pana Jezusa w Komunii Świętej. I dlatego też myślę, że dzisiejsza uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej jest dla nas taką mobilizacją, abyśmy bardziej jeszcze doceniali, bardziej cieszyli się z tego, że Pan Bóg przychodzi do nas i On jest właściwie na wyciągnięcie dłoni. Że kiedy przychodzi do, w Komunii Świętej do nas, to jest bliżej nas niż koszula na naszym ciele. Pan Jezus wnika w nas, jest naszym pokarmem. Życzę Wam, kochani, abyście dzisiaj, kiedy będziecie uczestniczyli w procesji, byli świadkami Jezusa Chrystusa, że stajecie po Jego stronie, że On jest waszym pokarmem na dobre i na złe. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.